Proszę Państwa, kilka zdań na temat łupków i gazu łupkowego. W zasadzie poprawna nazwa powinna być gaz w łupkach albo gaz z złóż niekonwencjonalnych. Na czym polega sprawa? To jest właśnie taki łupek paleozoiczny, stary, kilkaset milionów lat, w którym zawarty jest troszeczkę materii organicznej. Ta materia organiczna z siebie podczas procesów geologicznych wypociła sporo gazu, ale ten gaz, ten metan, taki sam metan, jaki powstaje na przykład w, przewodzie, w przewodach e, e, trawiennych bydła. Ten sam metan, taki sam metan jest w, tym, w tej skale. Jego jest bardzo mało, ale tych skał w Polsce jest tak dużo, że dają one ogromne złoża, największe w Europie. Tak ogromne złoże, że i wartość tego gazu to jest, war-, to jest wartość rzędu czterdziestu lat pracy Polaków. To jest tak ogromna wartość. Co, co, co z tym możemy teraz zrobić? Proszę Państwa, za mną sprawa poszukiwań gazu w tego typu skałach, z których ten gaz po prostu nie uciekł, powstał i nie uciekł, bo skała jest bardzo gęsta, prawda? Przykleja się, przyklejają się cząsteczki, jest tego gazu w sumie niewiele w takiej próbce. Za mną dochodziło od jeszcze czasów studenckich. Potem, kiedy prowadziłem badania naukowe, doktorat, habilitacja, profesura, wszystko dotyczyło w dużym stopniu właśnie powstawania metanu w osadach. Kiedy zostałem głównym geologiem kraju w roku tysiąc dziewięćset, dwa tysiące piątym, dwa tysiące piąty dwa tysiące siódmy, natychmiast rozpocząłem, myślałem o tym, jak znaleźć inwestora, żeby poszukiwać. Żaden z polskich potencjalnych firm nie chciał, nie chciał, nie chciała żadna polska firma się tym zainteresować. W związku z tym, korzystając ze znajomości w Stanach Zjednoczonych przez kolegę doktora Krasonia, znalazłem firmę, która poszuk-, która zdecydowała się zainwestować w Polsce. Dostała tą koncesję z rzędu trzystu czterystu tysięcy złotych, koncesję poszukiwaczą. Potem zrobiłem konferencję międzynarodową w Londynie, gdzie prezentacje były kilku osobistości geologicznych w Polsce, prawda, gdzie ja prezentowałem również te sprawy, żeby namawiać, pokazywać, że w Polsce możemy poszukiwać gazu, między innymi gazu. No i tak się stało, że natychmiast popłynęły następne aplikacje. Ja w sumie wydałem jedenaście koncesji na gaz, opracowałem na, na poszukiwanie gazu w łupkach właśnie, opracowałem strategię i w tym czasie opracowałem również pra-, nowe prawo geologiczne i górnicze, które zostało niedawno uchwalone, jednak z dość istotnymi zmianami. Ale przede wszystkim co, co, co to było potrzebne i to, co ja przygotowałem, ustawę o powołaniu Polskiej Służby Geologicznej jako agencji, która miała zarządzać wszystkimi polskimi złożami. Mieli tam być geolodzy, górnicy, ekonomiści, prawnicy, strategzy, nawet elementy wywiadu gospodarczego, po to, żeby Polska miała jak najwięcej z własnych złóż. <clears throat> No, y, niestety w dwa tysiące siódmym roku y, y, rząd y, skończył swoją, nagle swoją pracę. Te prace przeze mnie rozpoczęte nie zostały niestety pociągnięte przez następny rząd. Koncesje natomiast zostały nadal wydawane. Moją strategią było to, żeby wydać najwyżej piętnaście koncesji. I tak zresztą zrobiłem. W, na północy, w środkowej części i na południowym wschodzie. Po to, żeby te firmy, poszukując gazu, dały nam sprawozdanie, będziemy wiedzieć, czy ten gaz jest. Potem mogły dostać koncesję na eksploatację. I jeśli okazałoby się, że gaz jest, a ja byłem przekonany, że on jest, że jest go dużo, tylko kwestia, żeby umieć to wziąć, umieć wydobyć. Jeśli te, te, ten gaz jest, to koncesje już pomiędzy tymi nowe koncesje, między tymi polami koncesyjnymi, które zostały obsadzone, byłyby znacznie droższe. Ja je oceniam dzisiaj na, na wartość około poszukiwawczą, na około miliard złotych. No, ale na to oczywiście był potrzebny czas i była potrzebna lepsze dopracowanie strategii przez nowo powołany organ, którego właśnie Polskiej Służby Geologicznej, państwowy organ, taką agencję, którego niestety rząd, rząd Platformy Obywatelskiej nie powołał. Zrezygnował z tej gotowej już ustawy. I teraz co się stało? Pra- Polskie Prawo Geologiczne i Górnicze mówi, że ten, kto ma koncesję poszukiwawczą, ma pierwszeństwo w ubieganiu się o koncesję na wydobycie. Jednocześnie ten, kto ma koncesję poszukiwawczą i prowadzi poszukiwania, ma wyłączne prawo do informacji geologicznej. A żeby dostać koncesję na eksploatację, trzeba mieć prawo do informacji geologicznej. A więc firma, która ma koncesję na poszukiwania, krótko mówiąc, jest jednocześnie pewna tego, że uzyska koncesję na eksploatację jako jedyna. Więc jeśli ktokolwiek mówi o jakichś przetargach czy negocjacjach, to po prostu mydli oczy, mówi nieprawdę. Nie ma możliwości robienia przetargów, kiedy wiadomo, która firma może wygrać. Co ważne, koncesje na poszukiwanie są zbywalne. Podobnie zresztą jak na wydobycie. Są zbywalne. W tej chwili odbywa się w Polsce ogromny handel koncesjami, nad którym rząd w ogóle nie panuje i nie ma wiedzy. Z pobieżnej obserwacji tych, które można w internecie znaleźć, widać, że dzisiaj te koncesje są warte kilkaset milionów złotych, a nawet miliard złotych na poszukiwania. A przypominam, rząd dotychczas pobrał kwotę łączną za wszystkie koncesje około trzydziestu kilku milionów, poniżej czterdziestu milionów złotych. To jest mniej niż jest warta jedna koncesja. To jest cząstka tego, co jest warta jedna koncesja. Koncesji wydano sto. W związku z tym, co możemy policzyć, że straciliśmy ogromną kwotę już na początku, a jednocześnie utraciliśmy kontrolę nad tym, co się z tymi koncesjami dzieje. Czy będzie ktoś eksploatował, czy nie. Ktoś może mieć koncesję i nie chcieć eksploatować. A jednocześnie za koncesję na eksploatację zapłaci tyle, ile uważa, bo państwo i tak nie może nikomu innemu tego sprzedać.
Sytuacja jest trudna, trzeba to wziąć w swoje ręce, dlatego się zdecydowałem na to, żeby kandydować do Sejmu i sprawy po prostu dla Polaków dopilnować, bo ta, te, ten gaz łupkowy może z Polski uczynić ciągle jeszcze najbogatsze społeczeństwo Europy, które ma kluczową rolę geopolityczną w tej części świata. Zapraszam do urn wyborczych.